Wystarczy tego dobrego. Cześć, tutaj Dawid Kosiński ze Spider's Web T V. Witam Was w odcinku serii Top pięć. W odcinku, w którym mówimy o pięciu zagadnieniach ze świata technologii i dzisiaj powiemy Wam o pięciu powodach, dla którego warto kupić konsolę Nintendo trzy D S albo konsolę Nintendo dwa D S, taką jak mam tutaj. Jako rasowy Polak, cebulak powiem o tym, co jest dla nas najważniejsze. Cena. Jest to sprzęt bardzo tani. Ja swoją konsolę Nintendo dwa D S kupiłem w zeszłym roku z dołączoną grą Mario za mniej niż trzysta złotych. Była to bardzo dobra cena, jednak i dzisiaj za około trzy stówki, może bliżej czterech da się wyrwać taki sprzęt i naprawdę jest to bardzo dobra inwestycja. Jest to najtańsza konsola przenośna nowej generacji, na którą wychodzą gry, dostępna na rynku. Po drugie, jest to jedyna godna uwagi konsola przenośna dostępna na rynku. Wcześniej miałem konsolę PlayStation Vita wydaną przez Sony i umówmy się, była bardzo słaba. Gry na nią były kiepskie, nieciekawe, pozbyłem się jej czym prędzej. Kupiłem Nintendo dwa D S i naprawdę to była doskonała inwestycja. Nie powinno nas to dziwić, ponieważ Nintendo od lat jest na rynku konsol przenośnych, wydało Game Boya, Game Boya Colora, Advance'a, Nintendo D S, Nintendo dwa D S, Nintendo trzy D S. Kiedy myślimy o konsoli przenośnej, tak naprawdę myślimy o Nintendo i dlatego ta inwestycja zawsze będzie udana i konsole Nintendo przenośne można kupować w ciemno. Na tę konsolę wyszło mnóstwo gier i to są gry nie byle jakie. Tych tytułów nie znajdziecie na konsolach Sony, Microsoftu, nie znajdziecie ich na komputerze, ich nie ma po prostu nigdzie. I to jakie tytuły? Mario, Zelda, Pokemony, Kirby, sama klasyka. Zapewne kiedyś zagrywaliście się w te gry, być może grali w nie wasi rodzice. Dziś możecie powrócić do tych tytułów, ponieważ nawet stare odsłony są dostępne na konsolach Nintendo, albo zagrać w nowe ich odsłony, które cały czas się pojawiają i wcale nie są gorsze od tych starszych gier. Po czwarte, jest to świetna zabawka dla dzieci. Nintendo robi gry fajne, wciągające, niemiałkie, bardzo ciekawe, ale one przy tym nie są krwawe, nie ma w nich dużo przemocy. Możesz zagrać w nie ty, mogę zagrać w nie ja, może zagrać w nie nawet dziecko i będzie się doskonale bawić. Jeżeli szukasz konsoli dla swojego dziecka i chcesz mieć pewność, że nie znajdzie ono tam gry przepełnionej przemocą, to kup Nintendo, nie zawiedziesz się. Wielu z Was może mówić, że a, ale na smartfony gry są za darmo, tutaj wydaję sto pięćdziesiąt dwieście złotych, okradają mnie. No może i wydajesz, no ale to są prawdziwe gry. Gry, w które będziesz grać kilkanaście, kilkadziesiąt godzin, które naprawdę Cię wciągną i co najważniejsze, nie mają żadnych mikropłatności. Ile razy spotkałeś się z sytuacją, że ściągasz naprawdę fajny tytuł na swój smartfon Przegrywasz w niego jakieś kilkanaście godzin, później nie możesz w ogóle zrobić żadnych postępów, ale gra ci mówi, że możesz dokupić monety, złoto, diamenty, jakąkolwiek walutę, jeżeli wydasz jedyne kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset w skrajnych przypadkach złotych i ta sytuacja co parę godzin już będzie się powtarzać. To jest wyciąganie pieniędzy, a Nintendo wyciąga od Ciebie pieniądze tylko raz i kupując taką grę wiesz naprawdę, za co zapłaciłeś. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał i widzimy się za tydzień. W międzyczasie łapka w górę, przycisk subskrybuj, jeżeli chcecie mieć informacje o naszych następnych filmach. No i tyle. Cześć!